Oni po prostu powinni poczekać na spokojne dwieście trzysta lat, nie wychodzić przed szereg. No nie wiemy, nie ma nic wstydliwego w tym, że nie wiemy. Trzeba po prostu przyznać, że nie wiemy. No. Fizycy są chyba jedyną taką grupą naukowców, którzy, którzy tak się lubują w wymyślaniu tych fikcji. No to jest, to jest niesamowite, bo wokół fizyki jest taka aura, że to jest ta najbardziej racjonalna z nauk, a to jest dokładnie na odwrót. Zobaczcie, macie biologów. Owady mają sześć nóg i mają sześć. I czy, czy, czy biolodzy w kółko i wiecznie zajmują się wymyślaniem owadów siedmionożnych, ośmionożnych, dziewięcionożnych, dziesięcionożnych? Nie, owady mają sześć nóg i jakby i badajmy owady. A ja czasami odnoszę wrażenie, że, że w fizyce ten element, zwłaszcza w kosmologii, ten element fantazji już poszedł gdzieś zupełnie w, w stronę swojej własnej sztuki dla sztuki. A może takie wszechświaty, a może jest ich dwieście milionów, a może w innych jest stała grawitacyjna inna, a może coś tam. No, no nie wiem, jestem, jestem, jestem zniesmaczony tym po prostu, jak ta, jak, nie wiem, co nie mają nic do roboty ci fizycy, naprawdę brakuje nam zagadek tutaj na Ziemi.
To jest, to znaczy na obronę, na obronę fizyki.
Ilość fikcji po prostu, ilość, ilość tych pożytecznych fikcji w fizyce jest nieprawdopodobnie duża. Nie ma żadnej innej nauki, gdzie jest ich tak wiele.
Jest taki, jest taki, ale ja ci powiem, znaczy mam swoją teorię, dlaczego tak jest. Otóż dlatego tak jest, że w biologii możemy w pewien sposób, wydaje mi się, że ona jest na tym etapie, że możemy odczytać, patrząc na to, co jest, jak wygląda świat.
Mhm.
W fizyce to nie działa. To znaczy fizyka się żywi tym, że stawia się hipotezę, którą się mhm. testuje.
No to fajnie by to było przyznać uczciwie.
Więc
Nie wiemy, no.
i jest artykuł George'a Ellisa, Joe Silka, który właśnie mówi to, co powiedziałeś ty. To znaczy no, nie możemy zakazać stawiania hipotez, bo to jest wbrew naturze nauki. Nauka powinna być otwarta, ale trzeba wyraźnie rozróżnić, co jest tą twardą mm.
Możemy tego nie fundować.
nauką, a co jest spekulacją. I no, często z takich,
Tylko że nikt tego nie oddziela, zauważ.
Nie no,
no, to się czasami
Nie ma czasopisma,
właśnie, właśnie
zbytnio miesza.
nie ma jednego czasopisma fizycznego dla szalonych spekulacji, a drugiego czasopisma fizycznego dla porządnej fizyki.
Więc argument, głos Ellisa i Joe Silka był taki, żeby to rozdzielić.
To są jedne i te same czasopisma fizyczne.
To znaczy, żeby wyraźnie powiedzieć, co jest przypuszczeniem, hipotezą, która nie ma na razie weryfikacji, a co jest taką fizyką, która dotyka dokładnie eksperymentu, pomiarów, gdzie te rzeczy się mierzy.
Mhm. Mhm.
Więc to jest, znaczy, no to jest,
Może jakieś oznaczenie powinno być na artykułach naukowych, na zasadzie jakiś stempelek.
znaczy to
to już jest,
Tu mamy bazę obserwacyjną. No.
oni wprost nawołują, nawołują w tym artykule, żeby no, właśnie bardziej na to zwracać uwagę w tych, w tych czasopismach.
ale oczywiście zauważam,